Witam na kanale matspot w kolejnym odcinku kursu maturalnego. Dzisiaj będziemy mówić o ciągu geometrycznym. Rozwiążemy takich pięć zadań, używając do tego takich dwóch wzorów. Na koniec odcinka przygotowałem też takich pięć zadań do samodzielnego rozwiązania, bo tylko samodzielny trening czyni mistrza. No a teraz już zaczynamy. Zadanie trzynaste. W rosnącym ciągu geometrycznym A N, określonym dla n większego równego jeden, spełniony jest warunek A cztery równa się trzy A jeden. Iloraz Q tego ciągu jest równy. No i musimy to Q jakoś policzyć. Skorzystamy tutaj na początek z wzoru, podstawowego wzoru dla ciągu geometrycznego, czyli A N to się równa A jeden razy Q do potęgi n minus pierwszej. I z tego wzoru korzystając napiszemy sobie, ile będzie równe nasze A cztery. A cztery to będzie równe A jeden pomnożone razy Q do potęgi n minus pierwszej, więc skoro to jest nasz czwarty wyraz, to to będzie potęga cztery minus pierwsza. Czyli już krócej to będzie A jeden razy Q do trzeciej. Z treści zadania my wiemy, że A cztery to się równa trzy razy A jeden i teraz połączymy te dwie rzeczy. To połączymy z tym. Tutaj mam napisane, że A cztery, wszędzie gdzie mam A cztery, to zamiast tego A cztery mogę wstawić takie działanie. No więc zamiast tego A cztery wstawiamy to, co żeśmy wypisali sobie tutaj, czyli A jeden razy Q do potęgi trzeciej. To się równa trzy A jeden. I teraz wiemy, że ten ciąg jest rosnący, to znaczy, że A jeden nie może być tutaj zerem, bo wtedy ciąg byłby stały, więc możemy sobie tutaj to wszystko podzielić przez A jeden i wtedy to A jeden po tej stronie nam zniknie i zostanie nam Q do potęgi trzeciej i po tej stronie A jeden też nam zniknie i zostanie nam tylko trójka. Musimy obliczyć Q, więc teraz jeszcze tylko wszystko spierwiastkujemy, ale pierwiastkiem trzeciego stopnia spierwiastkujemy i wtedy tutaj zostaje nam Q, a liczba trzy dostaje daszek trzeciego stopnia, czyli dostajemy pierwiastek trzeciego stopnia z trzech. To jest nasza odpowiedź, czyli odpowiedź C jest poprawna. Zadanie dwunaste. Dany jest ciąg geometryczny A N określony dla n większego równego jeden. Wszystkie wyrazy tego ciągu są dodatnie i spełniony jest warunek A pięć przez A trzy równa się jedna dziewiąta. Iloraz tego ciągu jest równy. Którąś z czterech opcji trzeba wybrać. Do dyspozycji mamy takie równanie, tylko teraz tutaj są dwie niewiadome. Na razie z tego to nie bardzo możemy cokolwiek zrobić. Na pomoc weźmiemy sobie wzór na n-ty wyraz ciągu geometrycznego, czyli A N równa się A jeden razy Q do potęgi n minus pierwszej. I z tego wzoru napiszemy sobie, ile jest równy wyraz A trzy i ile jest równy wyraz A pięć. Wyraz A trzy to będzie A jeden razy Q do potęgi trzy minus jeden Trzeci wyraz, n-ty wyraz, n minus jeden, trzy minus jeden. To będzie a jeden razy q do kwadratu, to jest a trzy. Teraz jeszcze potrzebne nam by było a pięć. a pięć to będzie a jeden razy q do potęgi pięć minus pierwszej, czyli a jeden razy q do czwartej. Wykorzystując to, co żeśmy tutaj policzyli, to ja teraz tu na kresce ułamkowej u góry zamiast a do potęgi piątej, to ja tam w liczniku mogę wstawić a jeden razy q do czwartej. To jest a do piątej. A do trzeciej to jest a jeden razy q do kwadratu. I to się równa jedna dziewiąta. Mamy tutaj taką informację, że wszystkie te wyrazy tego ciągu są dodatnie. To znaczy, że wyraz a jeden nie może być zerem, no więc możemy sobie tutaj skrócić to a jeden. Skracamy a jeden. Zostaje nam ułamek q do czwartej przez q do kwadratu równa się jedna dziewiąta. Tutaj można postępować różnie. Ja sobie to wymnożę teraz na ukos. Zacznę od tego ukosa, to będzie dziewięć razy q do czwartej. To się będzie równać to, co wyjdzie z drugiego ukosa, czyli q do kwadratu. Z treści zadania wiadomo, że q nie jest zerem, więc ja mogę sobie to wszystko przez q do kwadratu podzielić. Tutaj mi wyjdzie, że dziewięć q do kwadratu jest równe jeden. Jest to równanie kwadratowe, więc jeżeli robimy zadanie maturalne, zwłaszcza otwarte, to powinniśmy tą jedynkę przerzucić tutaj na tą stronę. I dostalibyśmy wtedy takie wyrażenie, równanie kwadratowe, ale na szczęście tutaj jest wzór skróconego mnożenia, bo dziewięć q do kwadratu to jest inaczej trzy q podniesione do kwadratu minus jeden podniesione do kwadratu, więc takie coś z wzoru na różnicę kwadratów możemy to zamienić na dwa nawiasy. trzy q minus jeden razy trzy q plus jeden równa się zero i dostajemy trzy q minus jeden równa się zero lub trzy q plus jeden równa się zero. Z pierwszego działania dostaniemy, że q będzie równe jedna trzecia, a z drugiego działania dostaniemy, że q będzie równe minus jedna trzecia. No i mamy dwa wyniki, a my tu musimy wskazać jedną odpowiedź. I odpowiedź jest tu, że wszystkie wyrazy tego ciągu są dodatnie, więc skoro wszystkie wyrazy tego ciągu są dodatnie, to pierwszy wyraz, jeżeli jest dodatni, a q miałoby być minus jedna trzecia, to po pomnożeniu pierwszego wyrazu razy ujemne q dostalibyśmy, że drugi wyraz jest ujemny. Więc skoro wszystkie wyrazy są dodatnie, no to ten wynik nam musi odpaść i to q musi być dodatnie, musi być równe jedna trzecia. Czyli odpowiedź A jest poprawna. Zadanie trzynaste. Dany jest ciąg geometryczny A N określony dla n większego równego jeden, w którym a jeden równa się pierwiastek z dwóch, a dwa równa się dwa pierwiastki z dwóch, a trzy równa się cztery pierwiastki z dwóch, a musimy znaleźć, jaki będzie wzór na n-ty wyraz tego ciągu. Wzór, który możemy znaleźć w tablicach na n-ty wyraz ciągu, to jest A N równa się a jeden razy q do potęgi n minus pierwszej, czyli jak widać, tutaj musimy znać a jeden.
A jeden no to my znamy. Trzeba by było jeszcze znać Q. Tego Q niby nie mamy, ale jak sobie popatrzymy na nasze trzy wyrazy A jeden, A dwa i A trzy, to tutaj nawet bez specjalnych obliczeń, jeżeli to jest zadanie zamknięte na maturze, to nie musimy nawet tego specjalnie zapisywać, możemy sobie wykombinować, przez ile trzeba pomnożyć pierwiastek z dwóch, żeby dostać dwa pierwiastki z dwóch. Ano wystarczy pomnożyć przez dwa. Jak mamy dwa pierwiastki z dwóch, jeżeli to pomnożymy dalej jeszcze razy dwa, no to dostaniemy z tego cztery pierwiastki z dwóch. Tutaj wszystko nam działa, widać z tego, że Q jest równe dwa. Gdyby ktoś chciał jednak sobie wyliczyć w jakiś sposób to Q, to tutaj możemy sobie obliczyć Q z działania takiego. Q możemy wyliczyć, dzieląc A dwa przez A jeden, czyli dwa pierwiastki z dwóch, dzielone przez pierwiastek z dwóch. Pierwiastki się szybko skracają, wychodzi z tego wynik dwa, czyli dostajemy to, co żeśmy wcześniej sobie wykombinowali. No i wydaje się, że sprawa jest załatwiona. Mamy A jeden, mamy Q, więc wstawiamy do wzoru na A N. Tu będzie A jeden, czyli pierwiastek z dwóch, razy Q, czyli dwa, do potęgi n minus pierwszej. No i niby wzór jest, tylko jest też problem, bo żadna z tych odpowiedzi nam tutaj w tej chwili nie pasuje. I to nawet specjalnie podobnie nie wygląda, więc tutaj jeszcze coś na pewno trzeba zrobić. Widzimy, że tutaj wszędzie jest do potęgi n tej, tu jest do n tej, tu jest do n tej i tu też. A my mamy n do potęgi minus pierwszej, więc to jest pierwsza rzecz, która nam nie pasuje. Z tym sobie radzimy. To jest tyle samo, co dwa do potęgi n tej podzielone przez dwa do potęgi pierwszej. Bo jeżeli mamy tutaj takie dzielenie potęg, to wykładniki wtedy się odejmuje. Rozbiliśmy jedną potęgę na dwie potęgi. To dzielenie teraz możemy sobie zamienić na kreskę ułamkową, na takie coś. Pierwiastek z dwóch razy dwa do potęgi n u góry, a dwójka tylko na dole. No już mamy dwa do potęgi n, ale ciągle nie widać, która odpowiedź jest tutaj poprawna. Do tego, żeby wskazać poprawny wynik, potrzebne nam kolejne rozmnożenie. Tu wcześniej rozmnażaliśmy potęgę na dwie potęgi. Teraz rozmnożymy liczbę dwa na dwa pierwiastki. Tą liczbę dwa ja mogę napisać, że to jest to samo co pierwiastek z dwa razy pierwiastek z dwa. Z tego działania wychodzi też dwójka. I to rozmnożenie dało mi to, że ja wszędzie mam tutaj mnożenia, więc mogę sobie taki pierwiastek i taki pierwiastek skrócić. Po tym skróceniu wychodzi takie coś i takie coś to już w którejś odpowiedzi mamy. Szukamy i okazuje się, że odpowiedź B to jest to, co nam tutaj wyszło. No więc już mamy poprawną odpowiedź. Poprawna odpowiedź to odpowiedź B.
Zadanie trzynaste. Dany jest trzywyrazowy ciąg geometryczny o wyrazach dwadzieścia cztery, sześć i a odjąć jeden i stąd wynika, że a musi być równe którejś z tych czterech opcji. Takie zadanie też możemy zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób taki krótki, dwadzieścia cztery i sześć, jeżeli to są dwa pierwsze wyrazy tego ciągu, to znaczy, że iloraz tego ciągu to będzie cztery, bo dwadzieścia cztery podzielone przez cztery daje nam sześć. I jeżeli szóstkę podzielimy jeszcze przez cztery, to dostaniemy z tego sześć czwartych, czyli to jest trzy drugie. To znaczy, że ten cały wyraz to musi być trzy drugie. A skoro tak, to a musi być równe o jeden więcej, czyli pięć drugich. Czyli odpowiedź A to będzie odpowiedź poprawna i to jest takie szybkie tłumaczenie. Jeżeli ktoś go nie zrozumiał, to teraz zrobimy to wszystko trochę wolniej, dokładniej i używając takiego wzoru. A n kwadrat równa się a n minus jeden razy a n plus jeden. To jest wzór dla ciągu geometrycznego i on działa w momencie, gdy mamy trzy wyrazy w ciągu geometrycznym, trzy kolejne wyrazy w ciągu geometrycznym, a my właśnie tutaj takie coś mamy. Mamy trzy wyrazy kolejne. Ten wzór, on działa w ten sposób, że a n to jest taki wyraz zawarty pomiędzy tymi dwoma, a n to jest wyraz środkowy. U nas jest to szóstka i ten wzór mówi nam, że ten środkowy wyraz, czyli nasza szóstka podniesiona do kwadratu, jest równa iloczynowi tych dwóch wyrazów skrajnych, czyli u nas to jest dwadzieścia cztery i a odjąć jeden. Mnożymy te dwa wyrazy, ten i ten. No i tutaj zrobiło nam się takie równanie. Podnosimy tutaj po tej stronie do potęgi, to jest trzydzieści sześć. Po tej drugiej stronie wymnażamy nawias, to będzie dwadzieścia cztery a odjąć dwadzieścia cztery. Teraz te dwadzieścia cztery możemy przenieść na drugą stronę, to będzie trzydzieści sześć dodać dwadzieścia cztery. Po dodaniu wychodzi sześćdziesiąt. I ja bym sobie to najpierw podzielił przez dwanaście, ponieważ wiem, że sześćdziesiąt dzielone przez dwanaście to jest pięć. Wiem, że dwadzieścia cztery dzielone przez dwanaście to jest dwa. I dopiero teraz dzielę przez dwa. Z tego mi wychodzi tyle, co piątka podzielona przez dwa, czyli pięć drugich. I to jest odpowiedź poprawna w tym zadaniu, czyli odpowiedź A. Zadanie piętnaste. Ciąg o wyrazach x, dwa x plus trzy i cztery x plus trzy jest geometryczny. Pierwszy wyraz tego ciągu jest równy. Pierwszy wyraz, czyli x. Musimy obliczyć x. Mamy taki trzywyrazowy ciąg. I tutaj już sobie nie poradzimy tak na skróty jak w poprzednim zadaniu. Tutaj musimy koniecznie skorzystać z tego wzoru. A n do kwadratu równa się a n minus jeden razy a n plus jeden. Ten wzór działa tak, że jeżeli mam trzy wyrazy ciągu, to bierzemy sobie ten środkowy wyraz i podnosimy go do kwadratu. U nas to będzie dwa x plus trzy, podnoszę do kwadratu. To mi się będzie równać iloczynowi tych dwóch skrajnych wyrazów, czyli x pomnożone razy i ten wyraz koniecznie w nawiasie cztery x plus trzy. To wynika z tego wzoru, który oczywiście jest w tablicach maturalnych. Podnosimy do kwadratu, to jest wzór skróconego mnożenia. I tu mamy dwa x podniesione do kwadratu, to jest cztery x kwadrat. Potem w tym wzorze działa to tak, że potem się mnoży ten wyraz i ten wyraz, czyli dwa x razy trzy po wymnożeniu to jest sześć x, ale potem ja to muszę podwoić i z tego jest dwanaście x. I na koniec jeszcze trzy do kwadratu, czyli to będzie dziewięć. Ze wzoru obliczyliśmy, że jest tyle, a po drugiej stronie musimy pomnożyć. To będzie cztery x do kwadratu i jeszcze tego x musimy pomnożyć razy trójkę, wszystko na plusie, czyli wyjdzie trzy x. No i teraz przerzucamy x na jedną stronę, cztery x kwadrat plus dwanaście x, tutaj bez żadnych zmian, odjąć cztery x kwadrat, odjąć trzy x, dziewiątkę daję na drugą stronę, to będzie minus dziewięć, cztery x kwadrat minus cztery x kwadrat, one się redukują na szczęście. dwanaście x minus trzy x to jest dziewięć x, dziewięć x równa się minus dziewięć, dzielimy przez dziewięć i wychodzi, że x jest równy minus jeden. I to jest rozwiązanie naszego zadania. To jest pierwszy wyraz tego ciągu, czyli odpowiedź D jest poprawna. Ja już dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki na kanale matspot.